Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę. Zrobię poradnik, jak zbudować tą przepiękną armatę. Do tej armaty po pierwsze potrzebuję pojazdu. Um, może to być dowolny pojazd, byle po prostu był. Najlepiej to, niech ten będzie. Najlepiej, najlepiej działa. Um, I potrzebujemy jeszcze takiej rzeczy. Tylko gdzie ona jest? Sens życia pewnie ją ominąłem dwadzieścia razy. O dobra, jest tutaj. Weźmy to sobie. A, bo to jest cała galeria. Ta, tych rzeczy nie potrzebujemy. Obchodzi nas to. Jak wiecie, to nas odbija. Teraz klikamy X i tutaj ustawiamy. A, myślałem, że tu pisze coś innego. Never mind. E, siła podrzucenia mega wysoka. E, zasięg podmuchu w metrach jaki chcemy. Ja sobie w tym momencie ustawię na trzy. I teraz to bierzemy. Jeszcze muszę sobie oś obrotu zmienić. Nie tak, tylko... O, tak, tak, tak. Jeszcze. No tak. A, prosto jest, więc fajnie. Polecam to robić na lataniu, żeby po prostu... Ciężko się to stawia. O. Po prostu stawiamy tego miliard w jednym miejscu. Tak naprawdę w taki sposób działa ta armata. O, wiecie co, zepsułem to. Pomyliłem się w jednej rzeczy. Praktycznie wszystko tu muszę usunąć. On zostawić tylko jedno. To będzie to i tu jednak musimy to zwiększyć na aż dwadzieścia. No już widzicie, jak to działa. Więc tego stawiam sobie po prostu miliard w jednym miejscu.
Jak widzicie, jest to też przy okazji generator lagów, bo jak do tego podejdziecie, no to... Um, wiecie co? Włączę sobie pokazywanie F P S-ów, bo jestem ciekaw ile... Um, czy ile mam tam F P S-ów? Um, tu wszystko włączone. Nie. Dobra, tego poszukam. Dobra, um, nie chce mi się tego jakby szukać. Na szybko sobie przejrzę wszystko. Ruch, walka, budowla, dodatkowo opcja gry. Ja, tak czy siak, no... O, wyświetlanie liczby klatek na sekundę, włącz, włączmy sobie. E, dobra, jak tu podejdę, tam uwaga, dwadzieścia F P S-ów. No więc jak ktoś nie ma dobrego kompa, oczywiście jeżeli gra na kompie, no to najprawdopodobniej zlagujemy całego Fortnite'a. I to nie będzie taki lekki lag, tylko to będzie taki masywny, wiecie. Nie. Okej. To dość mocne. Tylko brakuje tu jeszcze jednej oto małej rzeczy. A czemu to, to tak jesteś? Tu o. Czasem jest plus dziewięć, czasem plus dziesięć. A siedem, piętnaście F P S mam. Naprawdę mega lagi tu są. O, jedenaście F P S miałem.
Dobra, to jest generalnie mega mocna um, lagowarka. Więc postaram się postaram się jeszcze raz. To będzie potężne. Jej. Dobra, generalnie tego mu- musicie tam nawalić mega, mega, mega dużo. Generalnie dwa tysiące, no. Jak widzieliście jeden z filmów, no to miałem aż dwa tysiące, dwanaście tysięcy. Ta prędkość wynosiła, więc patrzcie. Wow, ile ja mam tu F P S-ów? A nie, tu mam akurat... A, tu dwadzieścia... Tak tu... O, osiem F P S-ów miałem. Tak, ktoś chce se, se zlagować grę, no to polecam zrobić taką maszynkę. O, ile tego tu jest. O, tu mam sześćdziesiąt. A nie wiem czemu tak. O i tu mam znowu wciul mało. No, osiem F P S dziewięć. Dobra, to byłoby na tyle z tego poradnika. Szybki poradnik, więc... Nara.